Po około 30 latach udało się rozwiązać jedną z największych zagadek kryminalnych we Francji. Seryjny morderca i gwałciciel, którego zbrodnie w latach 1986-1994 paraliżowały cały kraj, okazał się być policjantem. Mężczyzna zgłosił się na policję, gdzie zostawił próbkę swojego DNA, a następnego dnia został znaleziony martwy. W liście pożegnalnym przyznał się, że to on był poszukiwanym od lat zabójcą. Francis Verreaux, 59-letni żandarm z La Grande Motte, zgłosił się 29 września na jeden z francuskich komisariatów. Zostawił tam próbkę DNA. Zrobił to podobnie jak wielu innych policjantów pracujących w latach 80. i 90. w Paryżu. Domagał się tego jeden ze śledczych, który badał sprawę nierozwiązanych morderstw sprzed lat. Domyślał się, że stoi za nimi ktoś pracujący wtedy w policji. Po tym zdarzeniu Verreaux przestał kontaktować się z rodziną. Następnego dnia znaleziono go martwego w wynajmowanym mieszkaniu. Okazało się, że popełnił samobójstwo. Mężczyzna zostawił przy sobie list, w którym wyjawił, że to on był poszukiwanym od lat mordercą. W latach 1986-1994 w Paryżu doszło do wielu morderstw i gwałtów. Policja wiedziała, że stoi za nimi jeden człowiek. Wśród najbardziej szokujących zbrodni, jakich się dopuścił, było zgwałcenie i zabójstwo 11-letniej dziewczynki w 1986 roku. Ciało dziewczynki znaleziono w piwnicy w bloku, w którym mieszkała z rodziną. Została zasztyletowana. Jeden ze świadków zeznał, że w dniu zbrodni widział w budynku mężczyznę ze śladami po ospie na twarzy. Od tego czasu policjanci zaczęli nazywać mordercę Ospowaty. Świadkowie wspominali też, że był on bardzo pewny siebie.